Siemaneczko, z tej strony Krzychuteam. Dzisiaj chciałbym wam zapowiedzieć nową serię na moim kanale. Będzie to seria warsztatowa. Warsztatowy, warsztatowy vlog. Będzie to seria vlogów, w których będę wam przedstawiał moje prace. Moje codzienne prace, które, moje remonty, które wykonuję e, w garażu. No a tu akurat teraz to w stodole, ale to potem. Jest was już sto pięćdziesiąt subskrybentów. Także pomyślałem sobie, że nagram wam jakiś fajny vlog. I znajdujemy się w stodole, jak już wspomniałem, przy moim rozrzutniku. Rozrzutnik dwuosiowy, i którego będę, mam zamiar remontować. Jak widzicie, jest rozebrany. Tutaj są burty. Tam, na tamtej stronie, na tamtej, w tamtej części są jeszcze kolejne burty, kolejne dwie burty. I jak widzicie, ogólnie jest rozebrany. Jest tak naprawdę, jakby to powiedzieć, sama podstawa. I chciałbym wam powiedzieć, że nie ma się tak źle ten rozrzutnik. No może faktycznie trochę jest tutaj popękany. Tu, o. I tam jeszcze z przodu też tam parę, parę pęknięć jest. Ale to są takie pęknięcia, wiecie. W sumie jakby to... Jakby tutaj to... To, to będzie się trzymać. Zostało go umyć tylko i można go tak naprawdę czyścić. Czyścić i potem malować. No mam zamiar go pomalować e, na kolor zielono-szary. I myślę, że może to się uda. To się uda. Mm. No i co? Tak, <coughs> taka mała zapowiedź. Vlog krótki. Nie wiem, jak ogólnie mnie słychać, bo to taki pierwszy vlog w moim wydaniu. No myślę, że polubicie tą serię. Zachęcam was do subskrypcji kanału, laj-, lajkowania, komentowania. Was to mało kosztuje, a mnie motywuje do dalszej pracy. Także chciałbym, żebyście tam zostawili tego kciuka w górę. I co? No i tak to wygląda. Pokażę wam tu jeszcze. O kurwa. Kury srają wszędzie.
Wszędzie srają, ale dobra. Tak to wygląda, nie wiem jak tu widać. Tutaj jest... On się nie, nie ma jakoś tam źle. Jest tu wszystko w miarę dobre, no tutaj wiadomo, no tutaj jest trochę po, pordzawiony. Ale myślę, że to wytrzyma. Tam małe, po, małe przeróbki można byłoby zrobić. I tyle. No myślę tak, instalacja nowa będzie elektryczna. Burty będą te w dobrym stanie są. Nie są jakieś tam dziurawe, także nie, nie ma problemu, żeby tam jakieś e, przeciekało. Przecież wody tym wozić nie będę raczej. A jak będę, to plandeka na to pójdzie. Jak, jak widzicie tutaj. No ogólnie to będzie trzeba to wy, wyczyścić wszystko. Ale dobra. No i co? No i tyle. No i to chyba na razie, no chyba to na tyle. Taki krótki vlog. Ogólnie sorry, że się tak, tak e, jąkam, ale mówię, to jest mój pierwszy vlog, także... Mm, co? Dzięki wam. No to co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Myślę, że co tydzień, że co tydzień odcinki z tego, z tego remontu, remontu będą. Jak i z innych prac. Bo jak wiosna ruszy, to pewnie w polu będzie się robić trochę i, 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 i tyle. Dobra. Na razie wam.